Portugalia, Chorwacja oraz Szkocja to są rywale naszej reprezentacji w nadchodzącej Lidze Narodów. Takie mecze czekają nas w grupie pierwszej dywizji A Ligi Narodów. No i cóż można powiedzieć, nie jesteśmy faworytami, ale umówmy się, jesteśmy w takim momencie tej kadry, że faworytami nie bylibyśmy w żadnej grupie na tym poziomie i to jest absolutnie oczywista sprawa. No, walczymy tutaj głównie o to, żeby nie spaść. No i walka o to, żeby nie spaść, wydaje mi się, że nie jest skazana na porażkę, że Szkoci, wiadomo, Szkoci i Polska to będą te drużyny, które przynajmniej na papierze walczyć będą o to, żeby utrzymać się tam, gdzie są w tym momencie. No bo Portugalia ma naprawdę znakomite pokolenie. Chorwaci, no wprawdzie już nie wiem, Luka Modric prawdopodobnie w tej Lidze Narodów grał już nie będzie, ale to nadal, nawet jeżeli powoli odchodzi to najzdolniejsze pokolenie, to nadal jest bardzo mocna drużyna i wydaje mi się, że po prostu poza naszym zasięgiem, ale czy też na tyle, żeby, nie wiem, uznać, że zdobycie na przykład jednego punktu w dwóch meczach byłoby jakimś wielkim cudem? Wielkim cudem nie, małym cudem. Okej. Małe cuda się <laughs> zdarzają. Zdaję sobie sprawę z tego, że mało kto widzi jakiekolwiek powody tutaj do optymizmu, ale wydaje mi się, że no znowu jesteśmy w takim momencie, jakim jesteśmy <laughs> z naszą reprezentacją i rzucanie pesymistycznych sądów niczego nam już nie daje. Wiemy, gdzie jesteśmy, po co dalej drążyć w tym no, przygnębiającym widowisku, po co jeszcze bardziej się zasmucać. Miejmy jakąś nadzieję, miejmy powód, żeby z jakąkolwiek nadzieją te mecze odpalać. Jeżeli się zawiedziemy, to, to ten zawód nie będzie jakiś mega potężny, a wydaje mi się, że odpalać spotkanie bez poczucia, że idzie się na ścięcie, jakoś tak przyjemniej chyba, nie? Także zobaczymy, jak to będzie. Na pewno fajnie będzie zobaczyć, czy może dobrą okazją do rozwoju dla naszych piłkarzy będzie zaprezentowanie się na tle na przykład Portugalczyków, no bo też na tym polega Liga Narodów. Michałowi Probierzowi, który zakładam, że do tego czasu będzie naszym selekcjonerem, życzę też oczywiście powodzenia. A pierwsze spotkania już we wrześniu. Dajcie znać, jak bardzo optymistycznie jesteście na te spotkania nastawieni. No.
Bo ty powiedziałeś Szkocja.
No.
No to nie Szwecja?
Nie.
No to sorry.
Dzięki, że pomagasz.